Witajcie z powrotem na kanale. Po dłuższej przerwie pragnę powrócić z cyklem najważniejszych wiadomości ze świata transportu. Jako że seria doznaje reaktywacji, nie potrafię jeszcze określić częstotliwości jej publikacji, ale myślę, że dwa filmy w miesiącu powinny się pojawiać na pewno. Oprócz tej serii zapowiadam również powrót do filmów opowiadanych o transporcie publicznym w różnych miastach, a także ciekawych modelach pojazdów, które kursują bądź kursowały na ulicach naszych miast. Bez dłuższego zwlekania zapraszam więc na serię z powrotem. Pragnę poprosić Was również o ponowne wsparcie na portalu Patronite, które teraz dużo bardziej przyda mi się w motywacji do tworzenia dla Was nowych materiałów. Zaczynajmy więc TramBusExpress na nowo, w którym zobaczycie dzisiaj najważniejsze wydarzenia z Warszawy, Krakowa, Gdańska i Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii. Koniec budowy metra na Bródnie. Teraz wszyscy czekają na odbiory. dwudziestego czwartego sierpnia zakończyła się budowa trzeciego i ostatniego etapu na wschodnim krańcu metra M dwa w Warszawie. Powstały tam trzy stacje. Zacisze pod ulicą Figara w pobliżu skrzyżowania z ulicą Codzienną, Kondratowicza przy skrzyżowaniu ulicy Malborskiej i Kondratowicza oraz końcówka stacji linii M dwa w prawobrzeżnej Warszawie, czyli Bródno, zlokalizowana przy skrzyżowaniu Kondratowicza i Rembielińskiej. Wybudowane zostały ponad cztery kilometry torowiska w tunelach między tymi stacjami, a na ostatniej stacji Bródno dodatkowa komora torów odstawczych, służąca do manewrowania i postoju pociągów metra. Na tym odcinku inwestycji wybudowane zostały również trzy wentylatornie umożliwiające przewietrzanie tuneli. Wykonawcą odcinka było włosko-tureckie konsorcjum Astaldi i Gulermak, które za zrealizowanie inwestycji otrzyma prawie miliard czterysta milionów złotych. Po otwarciu nowego odcinka, które może nastąpić jeszcze we wrześniu, na co ma nadzieję zarówno inwestor, jak i wykonawca, druga linia warszawskiego metra kursować będzie na trasie Bródno-Bemowo i zatrzymywać się na dwudziestu jeden stacjach. Jeszcze przed wakacjami dwa tysiące dwudziestego drugiego roku metro linii M dwa kursowało na trasie Księcia Janusza Trocka, czyli krótszej o dwie stacje na zachodzie. Obecnie nowoczesne pociągi metra dojeżdżają na Bemowo, po drodze zatrzymując się na stacji Ulrychów. Obie stacje zostały otwarte trzydziestego czerwca.
Otwarcie trasy Łagiewnickiej w Krakowie wraz z linią tramwajową. dwudziestego dziewiątego sierpnia uruchomiona została linia tramwajowa łącząca pętlę Kurdwanów z Łagiewnikami. Było to możliwe dzięki wykonaniu tunelu tramwajowego wraz z infrastrukturą. Ten zrealizowany fragment trzeciej obwodnicy Krakowa ma na celu odciążenie skrzyżowań w Łagiewnikach i na rondzie Matecznego. Ruch dzięki niemu ma ominąć przynajmniej częściowo centrum Krakowa. Tunel tramwajowy, który powstał wraz z infrastrukturą, umożliwi mieszkańcom Krakowa nowe, szybsze połączenia. W niektórych relacjach może on skrócić czas przejazdu nawet o dziesięć do piętnastu minut. Oprócz drogowo-tramwajowych tuneli, które stanowią główną część inwestycji, powstały również tereny rekreacyjne, takie jak boiska, skateparki czy siłownia w rejonie ulicy Zbrojarzy w ramach parkowego obszaru między dwoma sanktuariami. Linie, które wykorzystają nowy układ torowy, to dziesiątka z Pleszowa przez Łagiewniki i dalej trasą łagiewnicką do pętli Kurdwanów, jedenastka z Małego Płaszowa przez trasę łagiewnicką do Czerwonych Maków oraz co drugi kurs pięćdziesiątki, która przedłużona została z Kurdwanowa przez trasę łagiewnicką do pętli Borek Fałęcki. W przypadku linii jedenaście, która przekierowana została ze Starego Podgórza na trasę łagiewnicką omijając centrum, uruchomiona została w tamtym rejonie szóstka na trasie Mały Płaszów – Cichy Kącik. Dzięki temu Mały Płaszów nie straci połączenia tramwajowego z zachodnią stroną centrum i Starym Podgórzem. Powrót legendarnej marki Ikarus pod postacią elektrobusu. Legendarny Ikarus znów pojawił się na ulicach Warszawy, tym razem w wersji elektrycznej i testowany był pomiędzy pierwszym a szesnastym września na linii dwieście. Warszawa po Krakowie jest drugim miastem testującym pojazd. Wcześniej jeździł on na krakowskiej sto dwudziestce czwórce i czterysta dwudziestce czwórce od dwudziestego ósmego lipca. Zasilany energią elektryczną autobus dojechał z Węgier o własnych siłach do Krakowa dzięki imponującemu zasięgowi trzystu osiemdziesięciu kilometrów i stacjonował na zajezdni Wola Duchacka, gdzie ładowany był poprzez gniazdo wtykowe. Elektrobus Ikarus ma dwanaście metrów długości i waży około osiemnastu ton, a na swój pokład może zabrać osiemdziesięciu czterech pasażerów, w tym dwudziestu ośmiu plus dwóch na miejscach siedzących. Napędzany jest silnikiem o mocy dwustu czterdziestu kilowatów, a pojemność jego baterii to trzysta trzydzieści kilowatogodzin. Ikarus to marka legenda, która ze stołecznych ulic zniknęła w dwa tysiące trzynastym roku. Miejskie zakłady autobusowe rozpoczęły serię testów kilku marek elektrycznych autobusów. Furorę robi elektryczny Ikarus z obniżoną podłogą, ale w kolejce do testów czeka też przegubowy M A N, chiński Yutong, który będzie mieć w Warszawie europejską premierę, i Nesobus na wodór grupy Polsat.
Nowy przewoźnik w górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. pierwszego września Zarząd Transportu Metropolitalnego w Katowicach rozstrzygnął ostatnie, trzecie zadanie w kolejnym gigantycznym przetargu liniowym. To powtórka pierwszego postępowania, który z powodu wysokich cen oferentów został unieważniony. Chodzi o obsługę w sumie sześćdziesięciu milionów wozokilometrów przez dziewięćdziesiąt sześć miesięcy. Start usług z nowymi przewoźnikami planowany jest na pierwszego października. Zgodnie z wynikiem najnowszego rozstrzygnięcia do doskonale nam znanych śląskich firm transportowych dołączy po raz pierwszy konsorcjum P K S Gostynin z P K S Tarnobrzeg. Przewoźnik wygrał postępowanie w trzeciej części dużego przetargu, którego segment określony roboczo jako Wschód C, Południe B dotyczył przewozów na liniach poruszających się po takich miastach jak Będzin, Bieruń, Bobrowniki, Bojszowy, Chełm Śląski, Dąbrowa Górnicza, Imielin, Lędziny, Miedźna, Mierzęcice, Mikołów, Mysłowice, Psary, Siewierz, Sławków, Tarnowskie Góry oraz Tychy. Praca przewozowa do wykonania w osiem lat na tym zadaniu wyniesie ponad trzydzieści dwa miliony wozokilometrów z opcją zwiększenia do ośmiu i pół procent przedmiotu zamówienia. Natomiast jeśli chodzi o wymagania pojazdów, to każdy pojazd ma być wyprodukowany nie wcześniej niż w dwa tysiące dziesiątym roku, spełniać normę emisji spalin nie niższą niż Euro cztery, a średnia wieku nie może przekraczać ośmiu lat. Do obsługi tego zamówienia będzie potrzebnych sześć pojazdów typu M N oraz dwanaście pojazdów typu B N. Gdańsk z pierwszą autobusową linią elektryczną. Od piątego września po ulicach Gdańska, ściślej rzecz biorąc po gdańskiej Starówce i głównym mieście, kursują elektryczne autobusy na linii sto, która przedziera się przez wąskie uliczki Starego Miasta. Obsługa tej części miasta realizowana jest przez autobusy klasy Mini w postaci Karsanów Jest Electric. Linia sto stała się więc pierwszą w pełni elektryczną gdańską linią, a autobusy możemy spotkać na przystankach w szczycie co dwadzieścia minut, a poza szczytem co pół godziny. Kursuje ona na trasie okrężnej, wyruszając z dworca głównego między innymi przez Podwale Grodzkie, Targ Drzewny, Świętego Ducha, Targ Rybny, Podwale Staromiejskie i Wały Piastowskie, znów docierając do dworca głównego. Minibusy Karsana zastąpiły Kapeny i Iveco Urbi z silnikami diesla, które zresztą od dwóch lat nie kursowały już na tej trasie z racji zawieszenia tej linii. Każdy z trzech tureckich elektrobusów zabiera na pokład dwudziestu jeden pasażerów. Oprócz pojazdów w skład inwestycji za cztery i osiem dziesiątych miliona złotych nabyto również trzy ładowarki oraz sprzęt do diagnostyki i napraw tych pojazdów. Jeżeli wiadomości ze świata transportu są dla Ciebie ciekawym materiałem, nie zapomnij o subskrypcji kanału, a w komentarzach chętnie pozostaw po sobie opinię na temat odcinka i kanału. To dla mnie szczególnie ważne, by znów powrócić do regularnych odcinków i odbudować zasięgi kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku, który będziecie mogli zobaczyć już za niedługo, bowiem w fazie opracowania znajdują się przeze mnie dwa ciekawe tematy. Metro w Warszawie oraz historia tramwajów typu sto dwa N i sto dwa N A w Polsce.
Do zobaczenia wkrótce.